Cześć, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Mucek i witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmin dwa Assassins of Kings, Zabójcy Królów, moi drodzy. Jesteśmy w Vergen, kontynuujemy, moi drodzy, porozmawiać z krasnoludem, który widział Triss i zobaczymy, co będzie dalej. Potem sobie porobimy za moment, dosłownie, słuchajcie, później, do, za moment, zrobimy sobie zadania dodatkowe.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
To gadaj.
Słyszałem, żeś widział ciekawe rzeczy.
Tak jak ciebie widzę. Niesamowite. Spoglądam ci ja w niebo, a nie. Za taką historię musisz mi postawić kolejkę.
Zamkniesz ty się wreszcie? Znamy te bójdy na pamięć.
Jestem klientem i będę mówić, co chcę. Polej mahakamskiego dwójniaka, a nie oszukuj tylko. Ten szlachetny wędrowiec zapłaci.
Dobra, dwadzieścia orenów.
Zapłacę, ale jak mnie znudzisz, to ci tego dwójniaka w życiu wleję.
Taki przedni trunek, a moja żyć nie czuje smaku.
Dobra, super.
Zobaczysz, nie będziesz żałował.
Mów.
W zeszłym tygodniu idę ci jako wąwozów. Lubię se tak czasem pochodzić.
Do rzeczy.
Ci. No więc idę ci ja sobie, aż nagle błysnęło, trzasnęło. Mówię, pewno burza idzie, ale na niebie ani jednej chmurki.
Boś dupskiem o ziemię trzasnął, aż ci błysnęło przed oczami. Tak byłeś nachlany.
Patrzę, a w wąwozie leżą ludzie. Całkiem jakby z nieba spadli. Chłop i kobieta. Baba piękna była. Nawet żałowałem, że na mnie nie zleciała.
Jak wyglądała kobieta?
Ruda, włosy związane, ubrana w kaftan, wysokie buty, cycuszki jędrne, żyćko krągłe, tylko złapać i uf, uf, uf.
Wypisz, wymaluj twoja stara.
Zamknij się!
Co było dalej?
Ano, baba się poobijała, bo nie mogła wstać. Tamten chyba jej nie lubił, bo nawet nie pomógł. Stał nad nią i gadał. Straszny był. Potem poszedł, jakby nic się nie stało. Ruda została.
Cycki to żeś u niej zauważył, ale żeby pomóc, to już nie, bucu.
Chciałem! Już miałem do niej podejść, kiedy z wąwozu wypadł troll, brzydki jak gówno po jagodach.
Zaatakował ją?
Gdzie tam? Schowałem się i wszystko widziałem. Najpierw ją obwąchał, to myślałem, że zeżre, a ten nie. Zarzucił ją na ramię jak worek i poszedł w wąwozy.
To wszystko?
Ta, sam widzisz, żeś nie zmarnował pieniędzy.
No dobra, to wiemy.
Jak mrówki.
No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich portkach, by im brzuch urósł.
Geralt, prawda? Stryj mi o tobie opowiadał. Nieźle poradziłeś sobie z upiorami i uratowałeś Saskię.
Stryj?
Cecil. Pomagam mu przy zarządzaniu Vergen. Jestem Skalen Burdon.
Witaj. Zmierzysz się ze mną na rękę?
Czemu nie?
Chętnie bym to sprawdził.
Nie tak prędko. Mam swoje zasady. Zmierzę się z tobą, jak rozłożysz Jarpena i Sheldona.
Aha. Dobra.
Szukam miejsc w okolicy Vergen, które są silnie nasycone magią, bądź mają przeszłość związaną z czarodziejami. Pomyślałem, że mógłbyś mi doradzić.
Niech pomyślę. W lesie za Vergen mieszkał kiedyś Werfan, czarodziej, który przyzywał żywiołaki. Podobno to one wydrożyły całą południową ścianę. Poszukaj może w ruinach i opuszczonych kryptach. Jeśli wymachujące łapami kawałki skały nie są silnie nasycone magią, to nie będę już miał lepszego pomysłu.
Dziękuję.
Chłopom już się nie chce grać.
Cecil się tobą opiekuje?
Od śmierci moich rodziców. Przygarnął sierotę, żreć daje, uczy mnie fachu i życia.
Jak zginęli?
To był jeden z pogromów króla Demawenda. Nie będę o tym gadał.
Wybacz. Co będziesz robił, gdy dojdzie do bitwy?
Walczył na pierwszej linii. Stryj zezwolił, jestem już dorosły. Skopię kilka kaedweńskich życi.
Nie obawiasz się?
A czego? Stryj uważa, że mogę, a Jarpen mnie trochę topora poduczył. Rozpieprzę parę łbów, potem pochlam w karczmie.
Twardziel z ciebie. Cecil musi być z ciebie dumny.
Wychował mnie na porządnego krasnoluda. Wstydu mu nie przyniosę. Inaczej złoi mnie dębowym drągiem. Tak powiedział.
O, żeby ci tego drugala w żyć nie wsadził. Dobra. Jedziemy dalej.
Grasz może w kości?
Czy gram?
Ja nie tylko gram, ja wygrywam. Dzięki grze w kości zgromadziłem ładną kolekcję pamiątek. Interesuję się historią. Można powiedzieć, że jestem kolekcjonerem.
Masz bogate zbiory?
Na przykład pozostałości po burej chorągwi. Wełniany szynel. Dziś to już unikat.
Nie wiem, czy ja mam coś, co mogłoby cię zainteresować.
Nie szkodzi. Jak masz pieniądze, to wezmę pieniądze. Ja...
Zaraz.
Ha!
Nie wygrałeś, bo spasowałem.
Nic dobrego nas nie czeka.
Zapiszę stan gry w ten. Gramy w kości, moi drodzy. On, on ma fajnie tutaj, fajne ma rzeczy, więc trzeba pograć z nim trochę. Zaraz w sumie zobaczycie. Dobra, co mi tu wypadło? Mi wypadło dwie pa, para czwóreczek tylko. No niedobrze. Zobaczymy, czy ze mną wygra. Mam czwórkę, mam fulla. Dobra. Pierwszą partię to ja wygrałem.
Siamać, wygrałeś!
Skalen, mój fant.
Miecz wojowniczej księżniczki Ksenti. Może być?
Może.
Jest twój. Jakbyś chciał jeszcze zagrać, to jestem do twojej dyspozycji.
Dobra, ale zaraz.
Przemierza krainy i...
Pokaż ten miecz. Uuu, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć. Trucizna plus dziesięć procent i krwawienie dwadzieścia procent.
A czemu mu się tak ślipia świecą?
No to już dla mnie jest mieczyk do założenia. Mamy chyba dużego streeta. Tak. No dobra. Nie. Kurw! Co? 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 O kurwa, miał fu, miał pokera, wszystkie czwórki miał, pięć czwórek miał.
Ha!
No to żeś mnie kurwa teraz skopał bez kitu. Dobra, jeszcze raz, jak coś to wczytamy. Ale mnie rozłożył jak niemowlę. Teraz. Musiałem być dużym streetem, to już wygrana jest moja. O, nic.
Ha!
Kurwa, nie zapisałem, ale za nie zjeb. No dobra. Ale dwa razy przegrałem to za dużo, więc jeszcze raz to spróbuję. Jeszcze raz będę musiał na miecz księżniczki Ksenti powalczyć, tylko się nam wczyta. Teraz trochę dłużej się wczytuje, mam dużo save'ów. Jak mam dużo save'ów, to ta gra jest właśnie taka, że kurwa długo wczytuje.
No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich portkach, by im brzuch urósł.
No tam jest.
Chyba o tobie słyszałem.
Para trójek i nic więcej, okej. Dobra, teraz zobaczymy. Tam trójkę widziałem. Mam trójkę tylko. On miał... No nie, no bez jaj. Miał czwórki. Skurwiel. No wygrałeś, gramy jeszcze raz. What now? Co teraz? Gówno. Nie, przepraszam. Nie gówno, mam dużego streeta. Co? Kurwo ty! Ha! Ha! Jeszcze raz. Kurde. Miałem znowu dużego streeta, to znowu miał albo po, miał pokera wcześniej, a teraz miał karetę. No kurwy synu. No dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, spróbujemy się. Mam nadzieję, że wygram tym razem.
O, kolejny. Wpuścisz jednego i zaraz masz w sąsiedztwie setkę.
Chodź.
Jak mrówki.
Chodź tu. Szóstka, szóstka, dwie, dwie pary, piątki, szóstki. O, o, muszę szóstkę albo piątkę. Serio? Serio? Kurde, nie kliknę, kliknąłem dwa razy i kurde... Mhm. No znowu będę wczytywał. No nic, dzisiaj to musi być... Kurde, ale on jest dobry, jebany. Ale u niego... U niego... Kurde, czemu ja na nagraniu muszę mieć takiego pecha? Dlaczego? Jak zawsze z nim grałem, za pierwszym albo za drugim, czasami za drugim, ale wygrywałem. Wszystko. A teraz kurwa nie mogę. No what the... Dlatego wczytuję, moi drodzy, żeby nie tracić tych orenów, tak, bo będę tracił po dwadzieścia, po dwadzieścia, no i będzie w dupa. Później nie będę miał orenów.
O, kolejny. O tobie słyszałem.
Sporo się...
Zaraz masz w sąsiedztwie setkę.
Dobra, weź. Czy ja mam małego streeta? Nie. Mam parę piąt.
Mam trójkę. O, jest!
Psia mać!
Skalę.
Miecz w...
Dobra.
Jest jakby...
Zaraz, czekaj, zapiszę, bo...
Śmierdzi tu serem i onucami.
Chłopom.
Dobra. To będę musiał trochę save'ów pousuwać, tych starych, bo żeby się szybciej gra wczytywała. Mam trójkę. Trójek. Remis. O, też miał trójki. I miał to samo, miał to samo, skubaniec, dlatego remis był. W pokerze ciężko się wzbogacić, trzeba mieć szczęście do tego. O Jezu. Kareta. Jeszcze kareta szóstek do tego. No skurczybyk, no. Chędożony, kurde, szczęściarz. Dobra, teraz się ładnie zapowiada, mam trójkę. Trójkę trójek. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie kareta i właśnie. Dobra.
Psia mać, wygrałeś!
Co tym razem wpadło w moje ręce?
Szynel dziesiętnika burej chorągwi. Prawdziwy rarytas wśród kolekcjonerów i militarystów.
Skąd ty masz takie rzeczy?
Grałem i wygrywałem. Teraz grałem i przegrałem. Więcej z tobą nie gram.
Nie obrażaj się.
Nie obrażam się, kurwa, po prostu więcej nie gram.
W końcu.
Ale czarodziej na wojnie?
I tak dobry był.
Co ja gadam?
No, nie mogę nic zrobić z tym przedmiotem.
Przydają się.
Szkoda.
Dosyć wspomnieć Sodę.
Dobra.
Trzeba przydą przyznać, że nie tylko dziobem płapać potrafią. Są odważne i skuteczne.
Idziemy teraz do kopalni. Podziemne życie. Mam ten miecz, ale jeszcze srebrny miecz by się przydał lepszy trochę. Ten trochę już taki sobie jest. Dobra, będziemy na hardcora, to wejdziemy do tam. Tego szybu. Nie mam pancerza, nie mam nic. Chociaż... Adrenalina przy trafieniu. siedemset orenów. Czy mi się opłaca tylko kupywać właśnie z niskiego meteorytu? Szkoda mi orenów w sumie.
Hmm. To mi niepotrzebne. Hmm. Dobra, chuj. Chodź do taty. Zmieniłem? Tak, dobra. No jeszcze pancerz by się przydał, ale pancerz to w innym misji. No tej nie będzie mi potrzebny pancerz. A dlaczego nie biorę pancerza, to się dowiecie wkrótce.
A nad czym tu się zastanawiać? Jak przemyślałeś sprawę?
Idziemy do Cecila. I zobaczymy co dalej. No stoją już.
Biber!
Co?
Wiedźmin to człowiek.
Biber?
To co, sznapsa nie będzie?
Jak życie?
Nie.
Czekajcie, a może jeszcze posprzedaję tu te pierdółki. Przepraszam, moi drodzy przyjaciele. Kras...
Morduchna! Chyba o tobie słyszałem.
Morduch, no. Kurwa, Biber! <laughs> W sobie, w sobie to powinien być...
Trzymaj się!
No dobra, nieważne. Posprzedaję te złomy jeszcze.
Miałem dokończyć o kanarku, więc zasuwamy na przodku, robota aż się pali.
Ale tutaj mamy jeszcze...
Patrzcie no, moi mili, Geralt z Rivii!
Witaj.
Nie znamy się, ale wiem, kim jesteś. Pracuję w banku Vivaldich i jestem tu w interesach. Sprawdzam rentowność miejscowej kopalni.
Vivaldi zdrów?
Jak ryba! A przy okazji, na mocy instrukcji udzielonych każdemu z agentów banku, śpieszę ci poinformować, że masz otwarty nieograniczony kredyt.
Chcę zaciągnąć pożyczkę.
Jasna sprawa. Jednakowoż nie dysponuję dużymi środkami. Mogę zaoferować standardowy kredyt dla przedstawiciela profesji wysokiego ryzyka.
Vivaldi chyba się nie obrazi, jeśli pożyczę ciut więcej.
To prawie wszystko, co mam, ale dam sobie radę.
I nagle słyszę...
Chyba o tobie słyszałem.
Dostałem jakieś oreny?
Zimny pot mnie oblał.
Chyba trzysta, czterysta dostałem.
Niucham jak pies w jatce. Może przysnął? Pytam. Patrzę, Cecil trąca klatkę. Słyszę takie chlup, plask i grobowe.
Cecil.
I chuj nakarmił ptaka zacierem.
To było akurat śmieszne. Dobra, tu mamy, mogę sprzedać.
Pierdolenie kotka za pomocą katafalku.
Obejrzyj.
Dobra, obejrzę, obejrzę, ale zaraz. Masz tu.
Kurwi synu, ty.
Kurwi syn. Biber!
Wiedźmin na pokładzie, można zaczynać.
Do roboty, brodaci kamraci.
Otwórz szyb, Skaks.
Jeśli wytłuczecie te potwory, całe Vergen będzie wam wdzięczne. No i trochę grosza by się zebrało.
Będziemy pamiętać, Cecil.
No jak tam, Sheldon? Otworzyłeś ten szyb?
Już, już! Nie można tak na rympał! Kopalnia jest jak kochanka. Trzeba z nią delikatnie, by przyjęła cię gorąca i wilgotna.
Sheldon, jak ty coś powiesz?
Co kurwa? Ale z tą gorącą i wilgotną to trochę przesadził.
A nie będzie?
Jebany kurwa skaks. Dobra, tutaj wypijemy sobie kota, moi drodzy. Mm, alchemia? Nie alchemia! Picie eliksirów. Kot. Wypij. To jest kurde najgorsza misja dla mnie, kurde, bo tu jest taki labirynt w tej, w tej kopalni, że po prostu można się iść pogubić. Dobra. Przynajmniej więcej będę widział. Pamiętacie, jak otwieracie kopalnię, to musicie delikatnie, bo cię przyjmie was wilgotna i ciepła.
Biedny sukinsyn. Musiały go dopaść w ostatniej chwili.
Cio, chyba coś słyszałem.
O, o.
Tak, są bardzo blisko.
O to napierdalamy. Zgnilce. Trzeba uważać, żeby wybuch, bo one będą wybuchać, pedałki. Trupojady.
Cholerne ścierwa! Mało brakowało.
Co to było?
Trupojady. Muszą mieć gniazdo w okolicy, bo strasznie dużo ich narżnęliśmy.
Tutaj będę...
No pokaż się tu, który, to zasmakujesz mojego topora!
Uważaj, żeby się nie zafajdał ze strachu!
<laughs>
Nawet wtedy śmierdziałby mniej od siebie!
Kurde, krasnoludy, krasnoludy. Tutaj dużo tych zasobów będzie, no w końcu kopalnia. Nazywają to kopalnią! Kopalnią! To nie kopalnia, to grób. Jeżeli wiecie z czego propsy. Dobra, jedziemy dalej. Idziemy sobie tutaj. A tu chyba będę potrzebował klucza. Nie, tu jeszcze nie będę potrzebował klucza. Mamy kota na trzy minuty, więc tu trzeba szybko zrobić. Najwyżej się wypije, mam trochę tego kota, więc można później jeszcze go dorobić w razie czego. To też powinienem dać radę. O, kolejne sucze syny. O, swoich też ranią.
No, to wszystko. No, zęby. Chociaż czy mi to jest potrzebne do życia? Tutaj przejdę? Nie, tu potrzebuję właśnie klucza. Tutaj coś mogę zebrać. No trochę tych, tych chrupci tu są. Aha, tutaj. Tu.
Napiłbym się czegoś.
Najpierw tutaj nic nie zrobię. Dobra, teraz trochę poskaczemy szybciej. Trzeba wejść tam, zobaczyć. No, zobaczymy oczywiście.
Nigdy się nie nauczą.
O, pożera zwłok. To już wyższa forma trupojada. O kurwa. Zapierdzielił hita. O, ty szmato. Okej. Pozbieramy, co tu z nich wyleciało. Potem i tak to posprzedaję, bądź zrobimy z nich użytek jeszcze w inny sposób. O, tu coś mamy. Ruda żelaza. Czerwony mie miecz srebrny z czerwonego meteorytu. No jest słaby. Tu nic nie ma w sumie. Trochę ich wyrżnąłem, ale tu nic nie było. Idziemy dalej. Szukamy wszystko. Tutaj będę, byłem, tu się świeci, więc tu byłem. Tam pójdziemy teraz. No, witam bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzień dobry, witam w mojej kuchni.
Mógłbym spróbować odciąć przejście trupojadom.
A, zamknij szczeliny za pomocą kartaczy. Akurat mam kartacz.
No, to powinno załatwić sprawę.
Okej, musimy chyba cztery takie szyby zawalić. Wyśmienite ciężkie spodnie. O, to zakładamy. Dobra, tu byliśmy, idziemy dalej.
Zaraz się skończy, zaraz się skończy yy, kod i my skończymy w tym miejscu odcinek, bo to jest dobry odcinek, żeby sk-, dobry mo-, <laughs> odcinek, dobry moment, żeby zakończyć, moi drodzy. Ja się z wami serdecznie żegnam, to był Mucek i kolejny odcinek z Wiedźmin dwa. Zapraszam was na następny odcinek, a tymczasem trzymajcie się. Pa, pa.